Musicie mieć zewnętrzną ekspozycję, gdzie mówicie o sobie, bo ludzie wpisują was w Google, ludzie wpisują was w czacie G P T. Ostatnio jeden klient powiedział, no wiem, że nie jesteś najtańszy i tak zapytałem czata G P T, czy warto, no i powiedział mi, że warto. <laughs> Ja mówię, zajebiście. Mówię, dobrze, to, to czat G P T jest, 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 jest dobry, jest po mojej stronie. Mówi, no bo to mi wyskoczył wywiad z Bandlerem, tu twoje podcasty jakieś i tak dalej, i tak dalej. I wtedy to buduje tą, tą markę. Więc słuchajcie, zabierzcie się za tą robotę, żeby czat G P T stał się waszym sprzedawcą, bo ludzie będą pytać czata o was. I teraz ludzie czasami mówią, że a, teraz to już jest czat G P T, to już prowadzenie bloga nie ma sensu. Właśnie kurwa widać, jaki to ma sens. Bo jeżeli ty nie stworzysz na swój temat treści, to skąd czat będzie cię znał? Dlatego każdy odcinek, który wrzucam na YouTube, jest również transkrybowany i wrzucany na bloga, żeby czat miał treści z tego odcinka, żeby on mnie jeszcze lepiej znał, żeby wszystko o mnie wiedział i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Treści pisane dalej rządzą, tylko teraz po prostu zmienia się sposób ich wyszukiwania.